Dzień dobry, z tej strony F P K i witam was w kolejnym odcinku serii Starcie Klanów. Dzisiaj będzie bitwa zaprezentowana na mapie, jaką jest Himmelsdorf. Klany, które będą ze sobą rywalizowały, to klan Drago Dragoni przeciwko klanowi B P P S, czyli Brygada Pancerna Papy Smurfa. Ze mną tutaj jest bezpośrednio na kanale gracz New Life, z, z którego kamery będziemy obserwowali całą bitwę.
Witam.
E, New Life, powiedz mi na samym starcie, mm, co tutaj chcieliście osiągnąć? Widzę, że ty między innymi jesteś jeszcze tutaj z kolegą klanowym Bajanem na lightach i będziecie gnali do góry. Z kolei reszta czołgów bardziej, e, w tamte no, odległe sektory na mapie, można powiedzieć, z drugiej strony się udaje i bardziej taką raczej defensywę robią.
Tak, dokładnie Bajan chciał tutaj wyspotować i rozstawiający powiedział, że jakby tutaj był jakiś light, to go mamy zjeść, a jak będą ciężko, to uciekamy i mamy spotować linię jeden dwa.
Mhm, rozumiem. No widzę, że też oczywiście poza tymi dwoma lightami, jakie wy posiadacie, e, tutaj na, bezpośrednio na górce, to jeszcze po prawej stronie jest, e, trzynaście dziewięćdziesiąt, czyli jakby nie było, no jest to skład, no taki już może nie to, że lekki jak na Himmelsdorf, ale zwykle klany biorą w większości same czołgi ciężkie, także można powiedzieć, że jest to skład taki no niezbyt łatwy do rozgrywki. Ja też zwróciłem na to uwagę, że macie też na sektorze A dwa I S A sześć. Powiedz mi, czy to jest jakieś specjalne zadanie dla tego czołgu, że go wybraliście, czy to taka po prostu, nie wiem, kwestia przypadku?
To znaczy, to była wszystko kwestia przypadku, bo byśmy grali na ciężko, ale że nie było dobrego składu, to właśnie był też I S sześć i trzynaście dziewięćdziesiąt. Ale ten I S, jak będzie widać, zrobił dużą robotę.
Mhm, dobrze. E, też jeszcze tak widzę tutaj, że na razie we dwóch jakby staracie się coś tu jakby robić rozeznanie. Bajan tam cały czas tak naprawdę kontroluje górkę, ty tutaj teraz podjechałeś trochę niżej, żeby sprawdzić, czy tutaj przeciwnicy ewentualnie gdzieś jakoś się nie przemieszczają, nie wyjeżdżają. No, e, jaki jest mój tutaj jakby komentarz co do tego? Sądzę, że powielenie jakby pozycji, em, nie jest potrzebne, bo tutaj przez dłuższy czas też staliście we dwóch jakby na tych lightach, wy byliście wychyleni. Sądzę, żebyś mógł przez cały czas tam trochę niżej powiedzmy stać, gdzie wcześniej się wychylałeś. No ale to już jest taka powiedzmy kwestia, e, bardziej o-, odnośnie rozstawiającego, który tam ma jakieś własne preferencje. W każdym razie pokazał się już pierwszy czołg przeciwnika. Jest to jakiś czołg, gracz na czołgu Krzycho, e, no jest na T trzy dwójce. E, także wy automatycznie zaraz po wyspotowaniu tego gościa udajecie się na drugą stronę. No co to miało na celu, mi powiedz?
Że jak ten T trzy dwa by zjechał, to wtedy isy w okienkach by go zjadły, a my mieliśmy na celu zrobić tyły przeciwnikom.
Mhm, rozumiem, czyli w, tak naprawdę podpuszczacie tych przeciwników, żeby właśnie oni was zaatakowali. Chcieliście, żeby oni jakby zaatakowali was właśnie w tą przygotowaną miejscówkę, gdzie wy tak naprawdę macie skoncentrowane siły. Em, no także całkiem ciekawa sprawa, ja bym powiedział. No tutaj wy na razie tymi lejtami bardziej się kierujecie na tą, e, prawą stronę. No zobaczymy jeszcze, jak to wszystko się, e, potoczy.
No tak, jeszcze bardziej, że nie mieliśmy takiego dobrego składu, jaki chcielibyśmy mieć.
Mhm, czyli, za, ale dobrego składu chodzi tutaj bezpośrednio o graczy, czy może o dobór czołgów, bo...
E, właśnie o dobór czołgów.
Mhm, rozumiem.
Jeszcze e, tutaj widać trzynaście dziewięćdziesiąt jest na awku, bo go wywaliło.
Mhm. Z jednej strony jest na awku, można tak powiedzieć, e, ale tak naprawdę spotuje, także mimo wszystko swoją robotę robi, a tamten krzaczek jednak zapewnia mu e, no całkiem dobry kamuflaż.
Ale spotuje.
O, widzę, że się już przebudził. Widzę, że już się przebudził, także już jest na pewno nie jest źle. No i to jeszcze zwróćmy na to uwagę, że jest to e, bitwa na, bitwa na mapie globalnej. To jest, nie wiem, to jest bitwa o jakąś prowincję, czy to jest jakaś drabinka? Może mi też opowiedz o tym.
E, to była chyba bitwa drabinka i właśnie nie mamy prowincji.
Aha, rozumiem, rozumiem. Czyli tutaj bezpośrednio się zmagacie z tym klanem w drodze bezpośrednio o e, też o prowincję, o powiedzmy konkurowanie potem jeszcze z kolejnymi klanami. No i też tutaj warto zwrócić na to uwagę, że tam się spotuje coraz więcej czołgów przeciwnika. Isy trzecie, setka też tam była widoczna. No także ja bym powiedział, że widać, że przeciwnik jest przygotowany tak naprawdę do mocnego ataku, a wy z kolei w tym samym momencie ruszacie tymi trzema lejtami w kierunku bazy przeciwnika. No o co chodzi? Bo z jednej strony widać, że przeciwnik zaraz będzie was szturmował, a wy z kolei jedziecie na bazę przeciwnika.
E, bo zobaczyliśmy, że oni jakby już mieli no to tylko dwa lighty lub jakaś setka. I jakbyśmy zjedli setkę i w ogóle, to mamy wjeżdżać na kapa. I wtedy nasi raszują.
No i tutaj też e, widzę fajna sprawa, że tak naprawdę e, ty wyjechałeś jakby z innej strony, co prawda twój kolega ten Bajan padł, ale chodziło o to, że jakby tu był właśnie ten czołg, który właśnie został wyeliminowany, to żeby on nie mógł uciec przed wami, bo by się nadział na któregoś z was.
Ale zobaczymy, jak będzie.
No i tutaj niestety setka e, też ciebie oklepuje, tutaj pewnie będzie wymiana strzałów z nią. No i piękne też oczywiście pesteczki tutaj sadzisz.
No, ona już nie ma pestek, więc chciałem odsłonić koledze, ale tak chodziło.
No, on tu tam wystrzelała się, wystrzelała się wcześniej na Bajana, także tutaj ty możesz już e, wykończyć tą seteczkę. No i pięknie Areczek tutaj tą seteczkę wybija. E, no sytuacja jaka jest dwa jeden, czyli bitwa no na razie cały czas jest w trakcie, cały czas wszystko się rozwija i pokazuje się przed tobą I S trzeci. No i który tutaj no niefartownie można powiedzieć strzelił w ciebie. Ja też zwróciłem na to uwagę, że przeciwnik w tym całym czasie, jak my tutaj rozmawiamy, to podciągnął swoje siły tam bliżej pod bazę. Tutaj też dostałeś znów tą gąseczkę, także no szczęście można też powiedzieć w nieszczęściu.
No a tutaj właśnie Będzie tyle fuksa, że tutaj się dingnął jeszcze.
O kurczę, no to rzeczywiście, no można powiedzieć, że przeróżne ciekawe rzeczy się tutaj dzieją. Widać, że tutaj Areczek stara się też flankować tego przeciwnika, stara się tutaj wykorzystać potencjał swojego magazynka, ale mimo wszystko chyba e, te penetrowanie mu za bardzo tutaj nie wychodziło, ale przeciwnik został wyeliminowany. E, także ty tutaj dalej zostajesz, masz trzysta sześćdziesiąt H P i niestety nie udało ci się spenetrować tego gościa, ale twoi z kolei w tym samym czasie tak naprawdę zrobili kontrofensywę na czołgi przeciwnika, które były rozdzielone. Warto zwrócić uwagę, że oni właśnie się znajdowali na tym sektorze D pięć, a wy tak naprawdę z dwóch ich stron ich zaatakowaliście, z tego, z tej linii D oraz z, z linii bezpośrednio pięć i to widzę, że się bezpośrednio przyczyniło do zgładzenia przeciwnika.
No tak, teraz już będzie gładko.
Mhm, ale no niewątpliwie tutaj szczególnie przykuło moją uwagę to, co ty tutaj wyczyniałeś, czyli tak naprawdę to, że przeciwnicy strzelali gdzieś ciebie tam po gąskach, że tak naprawdę było nawet odbicie się. No także, no ciekawa sprawa, no to jest też pokazanie tego, jak wiele może dokonać lightweight na polu bitwy i to nawet na mapie miastowej. E, tutaj widzimy jeszcze wymianę strzałów, zostały przeciwnikom trzy czołgi, jeden już z nich widzimy znajduje się na dobiciu. E, także zaraz tutaj powinna nastąpić szybka eliminacja e, tych już ostatnich gości. Z tyłu tam jeszcze się pokazał jakiś I S trzeci, ale to on już raczej też nie będzie stanowił dla was żadnego wyzwania. Ogólnie, co mogę powiedzieć, bo już no, można powiedzieć, że to już jest taki końcowy etap tej bitwy, także warto sobie ją poniekąd podsumować. Podobało mi się to, że kreatywnie w pewien sposób podeszliście do tej bitwy, czyli na początku, co prawda nie podobało mi się to powielenie pozycji na tych lightach, ale fajne było to, że jednak staraliście się podpuścić przeciwnika. Później jak zauważyliście właśnie, że on rusza, to staraliście się jednak jakoś tam go zaskoczyć od tej strony jego bazy, wykorzystaliście ten potencjał tych lightów i to było naprawdę fenomenalne. A następnie po prostu z dwóch stron wasze ciężkie zaatakowały fenomenalnie tamte czołgi przeciwnika, które były oczywiście rozdrobnione, które nie były skupione w jednym miejscu, także no z mojej perspektywy było to naprawdę fajne zagranie. No i ciekawe, też ja w ogóle jeszcze może wspomnę o początkowym rozstawieniu, bo mieliście oczywiście czołgi w okienkach, tam w sektorze między innymi A cztery, ale mieliście też czołgi mniej więcej w sektorze B trzy, B cztery, które w razie czego też były nastawione na atak z drugiej strony, także no ciekawa taktyka, ciekawa taktyka. No i sądzę, że możemy teraz przejść do wyników bitwy. Zwycięstwo, niewątpliwie zwycięstwo. No i zwróćmy sobie tutaj uwagę na wynik drużynowy, jaki nam się tutaj przedstawia. Widzimy, że gracz Yogi tutaj zadał najwięcej uszkodzeń, ale zaraz za nim się zna, znalazł też gracz Petardas, który też tutaj odegrał bardzo dużą rolę. Niewątpliwie tutaj też ty sporo zdziałałeś na lajcie na mapie miastowej. Zwróćmy sobie uwagę na to, że też całkiem sporo tego damage'a zablokowanego masz, także stanowiłeś niewątpliwie spore wyzwanie dla przeciwników. No i co w ogóle takiego jest najważniejszego w tej bitwie. To, że no graliście w dziewięciu, a mimo wszystko pokonaliście przeciwnika. Także no powiedz w ogóle, jak to było, że no nie wiem, mieliście może kilka składów jednocześnie, czy po prostu w tym momencie nie było ludzi, że graliście w dziewięciu?
Nie no, po prostu nie mieliśmy ludzi. Kilka ludzi było na awku, więc musieliśmy mieć taki skład, jaki jest. Ale się nam poś- poszczęściło i wygraliśmy tą bitwę.
No, no to bardzo, bardzo dobrze, bardzo dobrze. No fajnie, fajnie było to, fajne było to, że staraliście się jakoś tego przeciwnika zaskoczyć i skoncentrować jednak swoje siły na tych niewielkich jego grupkach. No i może powiedz coś o swoim klanie. No wi- wiadomo na pewno, że to jest polski klan, ale może coś więcej.
W klanie jestem dopiero od tygodnia. E, ogólnie spoko klan, miła atmosfera, e, dobrzy ludzie. Gramy dużo twierdzy i ogólnie spoko klan. Zapraszam oczywiście.
Hej, sądzę, że w takim razie możemy dzisiaj zakończyć ten odcinek. Ja ci dziękuję, że tutaj pomogłeś mi w nagraniu tego całego odcinka, że fajnie to też skomentowałeś, to co tutaj zachodziło w tej bitwie. No i do usłyszenia. Trzymajcie się.